Problem polega w nas, wyborcach, że nie rozumiemy, jak potężna jest demokracja. Nie rozumiemy tego. W demokracji, proszę Państwa, jak ktoś nas oszuka raz, mówię tutaj o politykach decyzyjnych, bo co innego w życiu prywatnym, takie pomyłki się zdarzają, to wora ze dwora, raz i do widzenia. Proszę Państwa, naprawdę nic się nie stanie, jak odkochacie się w danym polityku, w danej partii, ta partia zniknie ze sceny politycznej, jak w przyrodzie, w polityce jak w przyrodzie. Rynek nie zna pustki. Za moment, dosłownie mikrosekundę po tym, jak odkochacie się, wyplujecie ich w wyborach, pojawi się ktoś, kto będzie z zupełności spełniał te wasze oczekiwania. Nie przejmujcie się, jak zniknie jakiś polityk. Proszę Państwa, w czystej teorii, gdyby ci politycy, którzy są teraz, zapakowali się do dużego samolotu, ten samolot podczas burzy trafiłby piorun z nieba, oczywiście spadliby, nic by się dla nas nie stało. Za moment mamy następną klasę polityczną. Tak już bywało w historii Polski i świata wielokrotnie. Nie przejmujcie się, że gdy nie zagłosujecie na tych, na których zawsze głosowaliście, bo jakieś wartości niby tam. Bo proszę Państwa, oni wartości nigdy nie zdradzają. Oni nigdy nie zdradzają wartości. Oni zawsze zdradzają nas, obywateli. Ale wartości nigdy nie zdradzają. Nie ma sensu na nich głosować. Spokojnie, za moment będzie następny. Rynek nie zna próżni. W przyrodzie jest to samo. Kończy się jeden gatunek, następny zajmuje jego miejsce. Tak to działa.